Dzień dobry, tutaj Sigsmund, no i dawno nie było nic magicznego na kanale, a dzisiaj mam dla was zestaw serii LEGO Harry Potter numer 75945 zwanym Expecto Patronum. No i taki zestaw sobie zaraz właśnie omówimy. Takie słabe wejście, ale myślę, że nie będziecie źli na mnie. Lecimy. A więc powiedzmy, że jest to najmniejszy zestaw serii Harry'ego Pottera, coś w rodzaju takiego powiedzmy wprowadzenia do świata Harry'ego Pottera. Zestaw podobny jest do Legowiska Aragoga z pierwszej fali w tym roku, nie, w poprzednim roku, który niestety trochę nas zawiódł z powodu figurki Rona i Harry'ego, których już mieliśmy w innych zestawach. Jedyne co ciekawe tam było według mnie to Aragog, który i tak nie był dosyć pokaźny. Natomiast tutaj dostajemy <clears throat> unikatową figurkę Syriusza Blacka, co już jest na plus, dwóch dementorów, co jest jeszcze bardziej na plus. I coś, czego nie ma normalnie w zestawach, czyli taka figurka Patronusa, taka transparentna, brokatowa w postaci jelenia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy to jest jakieś takie, wiecie, po prostu cukierka, tęcza i w ogóle? Czy jakoś to ładnie zrobili? W porównaniu do poprzednich pudełek z tamtej fali, to chyba zmienił się jedynie napis, który wcześniej był srebrny, teraz mamy go takiego pozłacanego. Oczywiście 7+, nie ma przedziału wiekowego do jakiego. Z góry mamy informację producenta, listę figurek, skalę 1 do 1. Z boku informacje, z dołu informacje. Z boku <clears throat> Expecto Patronum w różnych wersjach językowych, reklama Lego Life. No a z tyłu mamy już taki inny widok na zestaw oraz funkcje bawialne, której jest chyba tylko jedna czy dwie. No i oczywiście animacja Pottera, który rzuca zaklęcie Patronusa. A więc my sobie to otworzymy. Gdzie są moje nożyczki? Gdzie ja je położył? A tu. Mam nożyczki. Oczywiście mógłbym to wcisnąć, ale po co, skoro mogę to przeciąć i pudełko chyba będzie lepiej zachowane. Według mnie oczywiście ktoś powie, hehe, po co ci pudełko? Ale jakoś ma to dla mnie taką wartość, że chciałbym mieć je w stanie takim nienaruszonym, powiedzmy. Czy też mniej więcej nienaruszonym, ale zaraz do was wracam, ponieważ nożyczki nie zdadzą egzaminu w tym wypadku. Cięższy oręż w postaci noża kuchennego. Nie wiem dokładnie do jakiego rodzaju mięsa czy pieczywa, ale ważne, że da się otworzyć. Na tym nam najbardziej zależy.
Chyba zmienili klej, bo jest mocniejszy niż w poprzednich pudełkach, albo ja po prostu jakoś głupio otwieram. Dobra, tu powinno być ok. No i tak sobie trochę uszkodziłem, więc czasami się ładnie pudełko otworzy, ale tak przed kamerą otworzyć ładnie to ciężko, bo to wiecie, stres, trzeba się streszczać, bo ten film nie ma być za długi. A w sumie, luj, tak będzie najłatwiej. Męczyłem się chyba z minutę nad otwarciem pudełka, po prostu go na koniec tam wcisnąłem. Więc polecam. Ale nie uciekajcie, zostańcie jeszcze. Pewnie peleryneczki dla naszych dementorów. Nasz patronus, który na pierwszy rzut oka nie wygląda aż tak brokatowo, jak myślałem. Jest nieźle. O, może światło jakieś rzucimy, żeby nie było tak ciemno. O, teraz to jest jasno. Jeden woreczek z takimi mniejszymi częściami. Woreczek z większymi częściami. Kolejny worek z małymi częściami. Oraz instrukcja z kodem QR, która pozwala nam w wersji elektronicznej. Oczywiście zasady BHP i Sanepidu na sam początek, jak składać zestaw. No i już sama instrukcja, która liczy sobie 44 strony. Reklamki, kolejne reklamy, no i spis części. A więc pudełko sobie zamknijmy. Ten odcinek będzie na zasadzie takiej na spontanie robiony, bo nie wiem, jak ja wam to zmontuję. Jest pół do dziewiątej, ja nagrywam film po powrocie z roboty, ale jakoś to zrobimy. Dobra, a więc ja się zabieram do budowania i widzimy się już z pełnym modelem. Więc nasz zestaw jest już złożony. Jak widzimy, mamy to dokładnie to, co pokazane na pudełku. Zanim przejdziemy do takiego omówienia zestawu, może luknijmy na elementy zapasowe, które jest naprawdę mało, chociaż w porównaniu do innych zestawów tej wielkości jest ich dosyć sporo. Oczywiście mamy ten uchwyt na różdżkę, która została nam jeszcze jedna, jakieś dwa serki, element technikowy, taki patyczek, jakaś tam roślinka, element do stud-shotera, dwa groszki, więc trochę tego jest. Nie za dużo, ale też nie za mało. No i przechodząc do samego zestawu, no to oczywiście mamy, tak jak wcześniej, cztery minifigurki, Syriusza, Harry'ego oraz dwóch dementorów. Oraz taka niespotkana wcześniej figurka koń Patronus, coś takiego, który wygląda nawet ok.
Tu mi to chyba będzie widać, że to jest taka przerwa. Nie wiem, czy to jest niedopasowanie elementów, czy to tak powinno być. No tu widzimy ewidentną przerwę pomiędzy tym klockiem a ciałem Patronusa. Ogólnie rogi są gumowe, więc jest to jakaś odmiana, a sam model się tak świeci. Dementorzy są to dwie takie same figurki. Jak wiadomo, mają te takie <gasps> buzie jak taki zombie. Fajne nadruki na torsach oraz bardzo fajny element służący jako nogi, że one lewitują. Pelerynki także fajne, bo nie są to takie czyste peleryny, tylko one są trochę poszarpane, z dziurami. Także czarne kaptury, więc bardzo fajne minifigurki. Fajnie, że dostajemy je aż w ilości dwóch sztuk. A Harry Potter inny niż w poprzednich setach z tej serii, ponieważ ten jest akurat z trzeciego roku. Dostał on nowe nóżki, bo ma już takie, powiedzmy, zginane, ten nowy model. Nową wyraz twarzy oraz która jest dwustronna. Tu mam trochę niezadowoloną, tu jest ucieszona. Ale torsik jest chyba taki sam, no i oczywiście różdżka i włosy. Natomiast <clears throat> Syriusz jest to całkowicie nowa figurka, której nie mieliśmy wcześniej. Jedyne, co mi w niej nie pasuje, to to, że tu mamy tą koszulę rozpiętą i mamy skórę, która w ogóle odbiega kolorem od twarzyczki i rączek. Jest to inna barwa kremowego i to mnie trochę boli. Mam tu jakieś tatuaże właśnie, te łachmany takie z więzienia Azkabanu, dziury, wiecie, ciężko tam w Azkabanie było. Twarzyczka bardzo fajna, z zarostem takim dużym, uśmiechnięta. Włoski takie fajne, no, długie, jak na Syriusza. A z drugiej strony taka wkurzona twarz, widocznie dementor go atakuje. A więc jedyne, co mi nie pasuje, to jak mówiłem, kolor tej skóry pod koszulą. Jeśli to w ogóle jest skóra. No i z samych budowli to mamy takie dwa człony, nazwijmy to. Z jednej strony mamy drzewo, takie osobne, trochę niższe niż to, przy którym mamy doczepiony stud shotter, który pozwala nam na wystrzelenie zaklęcia Patronusa. Taki krążek duży, który wczepiamy tutaj. Drzewo jest ciekawie skomponowane, to możemy trochę, nawet się nie da regulować, ale liście możemy sobie kręcić, więc nie jest źle. Z tyłu nie wygląda to za dobrze, ale to drzewo ma dobrze wyglądać raczej od przodu. Natomiast drugi człon jest trochę większy. Mamy tu miejsce na położenie Syriusza, który jakby jest atakowany przez Dementora. Mamy kawałek wody i drugie drzewo, które jest całkowicie takie same jak to, oprócz tego, że nie ma tego stud shotera do strzelania, a tak to mamy to samo drzewo. No i oczywiście tu tył trochę w gorszym stanie, ale Nic na to nie poradzimy. No więc, moja ocena zestawu, nie patrząc na to, że Syriusz ma skórę jaką ma, to 10 na 10. Dostajemy bardzo fajne figurki. Jedną unikatową, w sumie Patronusa też, no i dwóch dementorów, którzy są takimi lepszymi figurkami. Harry'ego Pottera nie liczę, bo on jest raczej w wielu zestawach, chyba w każdym zestawie z tej serii, więc polecam, a wy piszcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę i suba, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie, cześć!